Dzień dobry Państwu. Wiele osób jest zainteresowanych uprawą morwy. Słusznie zauważacie, że takie tradycyjne, konwencjonalne rośliny morwy bardzo często wchodzą w owocowanie nawet po czterech, siedmiu latach od wsadzenia sadzonki do ogrodu. Możecie spróbować czegoś takiego, czego spróbowaliśmy my. Popatrzcie tutaj. Przed nami jest morwa pendula, morwa wisząca, morwa celowo szczepiona na pniu. Jest to bardzo dobre rozwiązanie, bo muszę Państwu powiedzieć, że przede wszystkim mało miejsca zajmuje, ale mało tego, ta morwa weszła nam w okres owocowania już w drugim roku po posadzeniu. I my oczywiście sobie na bieżąco już zjadamy owoce. Jest to morwa czarna. Tu, o, tutaj możecie, drodzy Państwo, zobaczyć gdzieś tam owoce. O, owoce się pojawiają, czarne. Oczywiście morwa nie dojrzewa równomiernie, także e, sukcesywnie będzie Wam dostarczała owoce. No oczywiście musicie mieć kilka takich drzewek, żeby zebrać troszeczkę więcej. Ale drodzy Państwo, popatrzcie, jak niewiele miejsca taka morwa zajmuje. Posadzić obok siebie, ja wiem, w odległości, no może dwóch metrów, kilka takich drzewek i słuchajcie, macie bardzo fajny szpaler. Szpaler, który będzie Wam dostarczał owocki. Zdrowe, pyszne owocki. Mamy koniec lipca i popatrzcie, drodzy Państwo, ile jeszcze jest świeżutkich owoców, które dopiero będą dojrzewały. Także zostawiamy to Państwu pod rozwagę. Do wyboru macie choćby morwę czarną, morwę białą, także każdy coś znajdzie dla siebie.